Siema, to znowu ja, Marek9911, a to kontynuacja poradnika do Minecrafta. Dobra. W ostatnim odcinku założyliśmy domek, zrobiliśmy węgiel, drewno. Podosmażę sobie jeszcze te bekony. O, dobrze. Tutaj mam trochę skóry, którą można zdobyć z krów. To z tej skóry idzie zrobić zbroję. Taką pierwszą, najprostszą, najsłabszą zbroję. Jednak ja mam jeszcze za mało, żeby zrobić. Czyli tak, kryjówkę zostawiamy i możemy ruszać dalej. Trzeba wszystko pozbierać, żeby nie było potem strat, bo zrobiliśmy coś, nie zabraliśmy i trzeba robić od nowa. Okej, drzwi też. Pochodnie przydadzą się zamurować. Gites, jakby nikt tu nie mieszkał. Tak urzeczywistnimy jeszcze trochę. Nie wiem, po co to robię, a tak daję. Dobra, możemy ruszać teraz. W którą by tu stronę ruszyć? W tamtą stronę chyba mam respa. To pójdziemy tam. Oczywiście, jeżeli... Co to było? Dziwny dźwięk. Oczywiście tak, jeżeli postawię sobie łóżko, prześpię się w nim jedną noc i będzie dalej stało, to nie ma problemu, resp się zmieni. Ale dziura. O kurde. Dobra, dziura. Jeżeli postawi się łóżko i prześpi się w nim jedną noc i one będzie leżało dalej. Lag, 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 lag. Chwilo. I będzie leżało, to zmieni się resp. O, mapa się renderuje. Zrobimy szybkie cięcie. Witam po przerwie. Już powinno normalnie działać. Chociaż nie jestem pewien. Możemy iść dalej. No i znowu. Chwila. Stop. No siema, teraz jak mi po prostu coś się stanie, to się wkurzę i nie wiem, co będzie.
Będzie koniec filmiku.
Okej. Widzę, że trochę już normalniej. Kura! Piórka przydadzą się do robienia strzał. No chyba praktycznie do wszystkiego. No, tylko do strzału. Nie, że do wszystkiego. To wszystko, co można z niej zrobić po prostu. Dziura! Oj. Ale fajna dziura! Ha. Dobra, przez chwilę mi lagło oświetlenie. Dobra. Trochę węgla było. Jeszcze sprawdzę, co tu jest. A, nic ciekawego. Okej. Tak, żeby się osiedlić, to ja wolę dość wysokie góry. Takie bardzo dziwne, latające. Więc kiedyś chyba w filmiku pokażę mój świat, na którym sobie gram. Ale teraz poszukam coś tak ala mój świat. Kolejna kura. O, chyba widziałem krowę. O, chwila. Niech się naprawi. Dobra. Nie wiem, czy to wina mojego kompa, czy w ogóle o co tu chodzi. Ale jak na razie mi tylko trochę to przeszkadza. O! Trzcina cukrowa, to się przyda, bo z tego będzie można zrobić potem papier. Z papieru książki. Z książki półkę na książki, z czego można robić bardzo fajne dekoracje do domu. Lub jeszcze mapę. No i cukier w ogóle. Wow. O, przez przypadek rąbałem mi miecz. Grzybek. Kwiatki. Z żółtych kwiatków będzie można robić w przyszłości żółty barwnik, który wygląda jak żółty mózg. Chociaż bardziej jak mózg wygląda czerwony kwiatek. Dobra. Zaraz pokażę ten barwnik i w ogóle jak się barwuje. Tak. I teraz mamy flower. Przerabiamy wszystko na barwnik.
Dobra. I teraz na przykład jest tu gdzieś owca? O, jest. To jest jedna z ciekawszych rzeczy. Żeby zdobyć więcej wełny kolorowej, bo jeżeli chce się białą, to normalnie owcę trzeba robić, a żeby kolorowej, to najpierw zafarbować owcę prawym przyciskiem myszy. I jak się uderzy, to wypadają od 0 do 3. Od 1 do 3. Zaćmienie w pamięci mam to coś. O, no na przykład jeden wypadł. I o wiele bardziej się opłaca. No tak. Mamy świnie. Dynia. Dynie są bardzo ciekawe. Z dyń można robić dekoracje i hełm. Hełm jest najciekawszy. A więc tak. Zbierzemy sobie jedną dynię. Nie, dwie na razie. Dwie. I tak. Jeżeli włożę je się w miejsce, gdzie jest hełm, to jest to po prostu taki dodatek. Nie dodaję żadnego armora, po prostu widać się przez niego jakoś takie dziwnie, bo mi to przeszkadza, ale okej. I następne, co można zrobić, wstawić dynię na górze, pochodnie na dole i wychodzi Jack-o'-lantern, czyli latarnia taka halloweenowa. Daje oświetlenie. Już teraz nie pamiętam, chyba tak samo jak pochodnia, może trochę mocniej. Nie wiem. Kolejne zaćmienie w pamięci. Dobra. Dynie się przydadzą. Co to było? Czyżby czerwony kwiatek? Czyżby? Czyżby nie? To był zombie. Idę zobaczyć, może coś z niego wypadło. Ta dziura wygląda, jakby tu... O, no. Jakby tu był jakiś ten, impreza creeperów jakaś, albo coś. Albo po prostu ten. To był Herobrine. Wziął sobie TNT na Too Many Itemsie. To takie cheaty są. I wziął i se rozwalał. Nie, ło. Dobra. O, to pewnie oni, niedobitki z imprezy. O. Albo ich zabić. Gdzie oni są? Tam są. Dobra. Już zapomniałem, w którą stronę miałem iść.
Kurde, kurde, kurde. Wpadłem. No nie! Co mi się dzieje z tą myszką? Dobra. Jak widzę, robi się ciemno, więc to będzie ciekawa noc. W tę noc nakręcę kolejny filmik. Ale najpierw zbuduję tutaj jakiś obóz. A więc tak, światło, szybko światło, szybko światło. Szybko światło, szybko światło. Gdzie zombiak? Nie ma. Dobra. Tu się zamuruję. Moje drzwi. I jest gites. A więc tak. Ja się z wami żegnam. Oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie. Tak. O, deszcz. No więc nara.